Miłość. Tak często myślimy o niej, tak często mówimy o miłości, jednakże zupełnie inaczej możemy ją rozumieć. Dla jednych miłość to będzie uczucie wypływające z serca, które jest konkretnie skierowane do pewnej osoby, do kogoś bliskiego, do kogoś, kogo pragniemy, do kogoś, kogo po prostu kochamy. Dla innych będzie to uczucie bardzo uniwersalne i właściwie nie bardzo mające wspólnego coś z tym słowem, które zwykle używamy, aby określić to uczucie. Miłość nie jedno ma imię i nie zawsze znaczy to samo.
Ja... Ja jestem starą, starą kobietą. Nie mów nic. Idź.
Kiedy oglądamy filmy w starym kinie i kiedy pokazywana jest tam miłość, jest ona dla nas taka przedziwnie patetyczna i w pewien sposób mało zrozumiała. Jest bardzo namiętna. Zwróćmy uwagę na to, że kiedyś łatwo było przy zranionej miłości po prostu rzucić się w fale rzeki i nie móc dalej żyć, bo ta miłość była tak silna, czyli tak silnie oddziaływała na tych, którzy kochali. Myślę, że dzisiaj rzadziej ludzie <laughs> odbierają sobie życie z uwagi na miłość. Pewno takie przypadki też się zdarzają. Ale kiedyś to było częste. Kiedyś poezja miłosna była taka patetyczna, taka wzniosła i teraz patrzymy na to trochę tak z przymrużeniem oka i z pewnym zdziwieniem. Oznacza to, że miłość jako taka w sobie, ta, którą nazywamy tym słowem miłość, mówimy raczej tutaj o miłości takiej partnerskiej bardziej, to znaczy kobiety do mężczyzny, bo to jeżeli ktoś kocha swoją mamę, to nie rzuca się w fale rzeki, jeżeli mama powie, że go nie kocha. To raczej kobieta, <laughs> która została zdradzona, prawda, i oszukana, no to twierdzić może, że nie może żyć bez miłości i zakończy swój byt ziemski. Tak się zdarzało kiedyś częściej. Chodzi o to, że to nasze pojęcie miłości zmienia się i może ja tak nie bardzo chcę mówić o takiej miłości właśnie do tej drugiej osoby, do partnera, bo my zawężamy pojęcie miłości. Raczej wrócił, zwróciłbym uwagę na taką miłość która jest do wszystkiego. Więc tu już mamy totalny zgrzyt, jak to miłość do wszystkiego, bo jeżeli do wszystkiego, to znaczy się, że nie ma wyjątków, bo wszystko to jest wszystko, to jest coś, co jest bezwyjątkowe. Żeby była możliwa miłość do wszystkiego, co jest, to trzeba również pokochać to, co wydaje się nam rzeczą nie do pokochania, nie do pokonania, nie do zrozumienia, nie do przyjęcia. Dzieje się tak dlatego, że ciągle mamy w sobie pewne wzorce tego, czym jest miłość. Właśnie poezja, właśnie filmy uczą nas w pewien sposób, czym jest miłość. Przyszły takie czasy, że powinniśmy sami podjąć decyzję, czym miłość dla nas jest. I czy powinniśmy ją kierować tylko do wybranych osób, czy też ją rozszerzyć na coś więcej. Jeżeli będziemy już w takim pragnieniu, aby tą miłość rozszerzyć w nas, czyli również na to, co jest dla nas niezbyt przyjemne. Myślę tutaj o bólu i o cierpieniu. Można by pomyśleć, że to są, to jest jedno, bo ból w jakiś sposób zawsze łączy się z cierpieniem i mówimy o bólu i o cierpieniu jednocześnie. Ale chciałbym zwrócić Twoją uwagę na to, że ból bardziej odnosi się do fizyczności, czyli do ciała, natomiast cierpienie bardziej do jakiejś duchowości, do pewnych emocji. E, może cię boleć palec, będzie to silny ból, ale niekoniecznie musi to być też dla ciebie cierpieniem. Możesz mieć zdrowe ciało, jednocześnie możesz cierpieć. Chociaż fizycznie, teoretycznie nic cię nie boli, poza powiedzmy silnym uściskiem, który gdzieś tam jest w twoim sercu. I dlatego myślę, mylimy tą miłość taką partnerską z tym, co jest prawdziwą miłością, dlatego że miłość do drugiej osoby, kiedy ona przeżywa trudne chwile, ściska nam serce. I wiemy i czujemy, że ona wypływa z serca, więc serce jako to źródło, z którego wypływa miłość, pokazuje nam, że to, że kochamy kogoś drugiego, to jest istotne, to jest ważne, bo to wypływa z serca. Bo jeżeli coś nie gra, to, to serce nam ściska, a jak się cieszymy, to pełnym sercem. Ale Miłość, o której mówię, czyli do wszystkiego, jest czymś, co byłoby takim poczuciem jedności ze wszystkim. I właściwie trzeba by troszeczkę jakoś przedefiniować i inaczej zrozumieć słowo miłość w kontekście tak zwanej miłości do wszystkiego. Teraz, czy jest jakaś <laughs> droga dla naszego rozwoju, jeżeli będziemy kochali tylko kilkanaście, kilkadziesiąt osób, czy, czy naszych przyjaciół? Czy to wystarczy, żeby być w jakiś sposób usatysfakcjonowanym? Możemy być neutralni do wszystkiego wokół, ale czy też to wystarczy, ta neutralność? Istnieje coś takiego w naszym przekonaniu jak pojęcie grzechu. I w Biblii jest napisane coś mniej więcej w taki sposób, że jeżeli twoje oko jest przyczyną twojego grzechu, to wyłup je. Jeżeli twoja ręka jest przyczyną grzechu, odetnij ją. W tym kontekście wszyscy grzeszymy, ale jakoś nie wyłupiamy sobie oczu i nie odcinamy sobie rąk. I, i czy faktycznie powinniśmy odcinać sobie ręce i wyłupiać te oczy? Myślę, że nie chodzi o to i chyba też myślisz, że to jest forma pewnej metafory, żeby przekazać coś, co istnieje poza logiką. W naszym świecie emocjonalnym logika niespecjalnie do nas przemawia, ponieważ logika jest językiem, który doskonale komunikuje się z naszym, z naszą świadomością. Natomiast jeżeli chcemy wpłynąć na tak zwaną podświadomość, to elementy czy język logiki w ogóle nie komunikuje się z podświadomością. Podświadomość komunikuje się z człowiekiem językiem emocji, językiem metafory. I dlatego, aby przedstawić pewne rzeczy, nie możemy tego powiedzieć po prostu tak logicznie i wprost. Dlatego nauka <laughs> nie może tutaj się wykazać, bo ona jest taka strasznie logiczna. To wypływa z tego, to wypływa z tego, to wypływa z tego. Pewne rzeczy możemy ze sobą połączyć, jednakże wymaga to zawsze pewnego stopnia abstrakcyjnego myślenia i, i użycia pewnej metafory, żeby móc przekazać to, co jest logicznie nieprzekazywalne. To jest to, co czynią poeci w swoich tekstach, że one nie mówią wprost, dopiero musi trafić do ciebie coś z tego tekstu, żeby obudziło nowe klapki w tobie, otwarły, żeby się te klapki otwarły i żebyś mógł dostrzec coś zupełnie nieprzekazywalnego logicznie.
I te słowa o odcinaniu ręki i wyłupianiu oka to mniej więcej jest tego typu metafora, która ma ci coś pokazać. W moim przekonaniu pojęcie grzechu nie jest to coś, co, co mówimy, że grzech to jest coś złego. Na przykład oglądamy, <laughs> podglądamy kogoś w momencie, kiedy na przykład ta osoba jest naga, może wzbudzać to w nas pewne pożądanie, więc powinniśmy sobie wyłupić oko, prawda? Żeby no, nie kusiło nas do takiej namiętności do tej osoby. Ale myślę, że tutaj nie, właśnie nie chodzi o to. Chciałbym, żebyś podjął, czy podjęła taką próbę spojrzenia na to w troszkę inny sposób. Mianowicie to pojęcie grzechu jako element odosobnienia i dezintegracji. Co mam na myśli? <laughs> Jeżeli chcesz pokochać siebie, to musisz pokochać siebie w całości. Nie możesz kochać siebie jednocześnie nie kochając swojego odstającego ucha, jednocześnie nie kochając krzywej brwi, czy jakiejś, jakiegoś innego defektu w swoim ciele. Bo zawsze jakiś tam defekt w twoim ciele może znaleźć. Musisz pokochać się w całości, żeby kochać siebie. W całości. I żeby pokochać ludzi, to też trzeba ich pokochać w całości. Zupełnie w całości. Nie tak, że tych pryszczatych to nie kochamy, <laughs> albo tych, którzy tam brzydko mówią, to też nie kochamy. Ale to też nie jest taka miłość w sensie tym, jak to rozumiemy z tych filmów w starym kinie. Miłość zupełnie innego rodzaju. Ona właściwie powinna być nazywana jakimś innym wyrazem. Może ktoś wymyśli, może ja taki wyraz wymyślę, ale na razie póki co zbiera mi się takie połączenie słów. Szacunek, jedność. No właśnie. Miłość, szacunek, jedność. Gdyby z tych trzech wyrazów już poczynić jeden, to bylibyśmy bliżej tego, o czym mówię. Wyłup swoje oko.
Jako przyczynę grzechu, czyli jako przyczynę tego, że nie kochasz się w całości, bo tylko kochając siebie w całości, możesz być częścią całości. Jeżeli naprawdę, gdyby coś w tobie nie pasowało, a reszta by już grała, to lepiej ci jest to <laughs> faktycznie usunąć. Tylko wiemy, że to niczego nie zmieni, bo nie chodzi o fizyczność. Cały czas chodzi o, o to, co jest twoją akceptacją. Jeżeli akceptujesz wszystko, to jesteś ze wszystkim. Jeżeli czegoś nie akceptujesz już, to w pewnym sensie jesteś w grzechu. Bo to też nie jest tak, że musisz akceptować wszystko. Na przykład przyjdzie morderca, zamorduje kogoś, a ty mówisz, hej, akceptuję to, fajnie, kocham cię, jesteś super gościem. Przecież to nie o to chodzi. <laughs> Nie chciałbym, żeby kiedykolwiek przyszła ci do głowy taka myśl, że, że to właśnie o to chodzi. Bo, bo jeżeli zaczniesz akceptować wszystko, co tobie nie pasuje i z czym się nie zgodzisz i to będziesz akceptować, to wcale to do czegoś dobrego nie doprowadzi. I chyba, chyba wszyscy jakoś to rozumiemy i, i wiemy. Natomiast <sighs> chodzi też o pewne zrozumienie, czyli do słowa miłość trzeba byłoby jeszcze dodać słowo zrozumienie. Nie pochwalam mordercy za mordowanie. Nie namawiałbym go do mordowania. Ale czy mam prawo go potępić? Bo to jest tak, <laughs> że widzisz drzazgę w cudzym oku, a w swoim oku belki nie widzisz. Więc ocenianie kogoś, jakkolwiek zawsze się w nas dzieje, nie powinno żadnego człowieka dyskwalifikować i skazywać na potępienie. Jeżeli ty w tym momencie otrzymujesz taką informację, jesteś Bogiem, siedzisz tutaj na tronie i masz ocenić kogoś, czy ma iść do piekła, czy ma pójść do nieba, to co? Będziesz tak po prostu skazywać ludzi na wieczne cierpienie? Czy czujesz się w takiej sile i w takim prawie, aby to robić? Czy ty nie popełniasz błędów? Czy często nie było tak, że ktoś ocenił cię w twoim mniemaniu niesprawiedliwie? I takie rzeczy dzieją się nieustannie. Więc za każdym razem, kiedy oceniamy drugiego człowieka, nie znamy wszystkiego, całego kontekstu, który jest wokół niego. Bo gdybyśmy go poznali, cały kontekst, dlaczego on taki był, co wpłynęło na to, że został wykrzywiony, zniszczony przez, że tak powiem, świat, to podejmiemy inną decyzję. I często jest tak, chyba najprawdopodobniej byłoby tak, że ułaskawilibyśmy tego mordercę. Gdybyśmy znali cały kontekst, gdybyśmy wiedzieli, co sprawiło, co zaprogramowało go do tego czynu. Nie wiemy tego teraz jeszcze. Ale jeżeli mamy świadomość tego, że człowiek jest istotą boską, każdy jest istotą boską i zwierzęta są istotami boskimi, i rośliny są istotami boskimi, to wtedy rozumiemy to, że Bóg stworzył idealny świat. To nie jest tak, że On się tam pomylił, że coś mu nie wyszło i On to będzie teraz korygował, bo mu się nie udało. Nie. Wszystko jest dokładnie tak, jak ma być. I nawet te rzeczy, te wydarzenia, z którymi się tak często nie, zdarzy, nie zgadzamy i z którymi tak bardzo pragniemy walczyć i innym ludziom chcemy tak bardzo narzucić swój punkt widzenia, albo chociażby go pokazać, żeby, żeby gdzieś tam w sobie zaistnieć, prawda? Często są takie rozmowy i jeden drugiego chce przegadać. To się dzieje dlatego, że jest w nas takie poczucie tego odosobnienia, że każdy jest sobą. Jeżeli poczujemy, że wszyscy jesteśmy jednym, to możemy przyglądać się temu, jakimi jesteśmy ludźmi. Możemy brać z tego wszystkiego jakieś dla siebie lekcje. Zobacz, ta osoba zachowuje się tak i tak. Są pewne też skutki działania tego zachowania. Ktoś inny żyje tutaj na ziemi jak w niebie, ktoś żyje jak w piekle. Spójrz na sposób myślenia tych osób. Spójrz na ich sposób oceniania świata i innych ludzi. I pomyśl, kim chcesz być i w którym kierunku pójść. Niech to będzie dla ciebie taka nauka. No i tyle. I nie musisz ucinać sobie ręki i wyłupiać oka. Zintegruj w sobie to, co jest tobie tak zwane grzeszne. Masz prawo błądzić. Dlatego, jeżeli pobłądzisz, Naucz się wybaczać sobie. Pomyśl teraz, ile jest rzeczy, wydarzeń w tobie, które są przez ciebie niezaakceptowane. Czy chcesz je odciąć? Czy chcesz je zintegrować i zaakceptować? Jeżeli uczynisz coś, kopniesz <laughs> kogoś w tyłek, to nie znaczy, że musisz obcinać sobie tę nogę. Zaakceptuj to, że popełniła ta noga błąd. No, ty popełniłeś ten błąd, kopiąc kogoś w tyłek. Nawet jeżeli on tak na pierwszy rzut oka zasłużył, tak? Nie znasz pełnego kontekstu, a emocje grają w ludziach, emocje te chwilowe. Pewno nikt nie jest warty tego, żeby go kopać po tyłku. Nawet ci, którzy, których tak bardzo, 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 bardzo nie lubimy. Chętnie byśmy im dali jednego kopniaka, żeby ich wystrzelić w kosmos, bo mamy nadzieję, że ten kopniak ich czegoś nauczy. Bywa i tak, że i kopniak kogoś czegoś nauczy. Dlatego życie czasami daje nam kopniaka i nie musi tego robić jakaś inna osoba. Życie daje nam najlepszego kopa. <laughs> Wiemy o tym wszyscy. To nie znaczy, że powinniśmy życiu obcinać nogę, bo nam kopnęło w tyłek. Zaakceptujmy wszystkie rzeczy, które się dzieją wokół nas, w takim sensie, że nie pochwalamy ich, tych rzeczy, które nas krzywdzą. Akceptacja nie polega na tym, że to pochwalam. Nie, nie, akceptacja nie polega na tym, że ja zgadzam się na to, żeby się to działo ciągle, bo ja to akceptuję. Akceptacja polega na tym, że ja przyjmuję to, co się stało, ze zrozumieniem i staram się wyciągnąć z tego lekcję dla siebie, jakąś naukę na przyszłość. Bo wszystko, co się dzieje, macie w pewien sposób rozwinąć. I teraz możesz sobie zadać pytanie, a tak, mam mnie rozwinąć? A po co? A po co ja się mam rozwijać? A może ja sobie chcę spokojnie żyć? Możesz żyć spokojnym życiem, jeżeli tylko chcesz. Bo wszystko zależy od ciebie tak naprawdę. Możesz mieć taki styl życia, gdzie jesteś w odosobnieniu, masz niewiele kontaktu z innymi ludźmi i właściwie no, żyjesz w formie takiej ascezy, celi, jesteś w swoim M trzy mnichem, który wychodzi tylko na zakupy, nie ma z ludźmi kontaktu i wtedy życie nie będzie cię specjalnie kopało w tyłek, ale kiedy jesteś między ludźmi, kiedy się dużo dzieje, to zawsze odczujesz tę interakcję i gdzieś tam może to na ciebie w ten sposób działać.
Więc w pewien sposób wybierasz to, czy chcesz od życia czasami dostawać te kopniaki, bo one są elementem ryzyka. Jeżeli działasz w szerokim gronie, to może się to wydarzyć. Im bardziej boisz się tych kopniaków, tym bardziej je przyciągasz i tym częściej one się przytrafiają. Nie bój się, jak przyjdzie kopniak, to przyjmij go z honorem. <laughs> Powiedz ała. Ale nie, nie odkopuj, czyli nie kop życia w tyłek, bo to nigdy nie przynosi dobrych rezultatów. Akceptacja polega tutaj na tym, że przyjmuję ze zrozumieniem to, co się stało. Nie znaczy to, że pragnę tego i, i to się ma dalej dziać. Akceptacja. Poczucie takiej jedności, akceptacja, zrozumienie, wybaczenie. <laughs> E, wszystkie słowa, które cisną się mi teraz do głowy, mógłbym zamienić w jedno wielkie słowo: miłość totalna. Ona zawierałaby też miłość bezwarunkową i wybaczenie. I te wszystkie rzeczy, które wydają się takie wspaniałe, łącznie z miłosierdziem i z wdzięcznością. Może tak. Może miło, miłość totalna. Może to jest to właściwe i dobre określenie dla tego, co uczyni nas osobami, istotami widzącymi w sobie cudowność, bo jesteś cudowną istotą. Jesteś częścią, a zarazem jedno, jednią, jednością z tym, co rozdzielone jest na części. W naszym świecie tych wymiarów, które znamy, nie potrafimy sobie wyobrazić tego piątego, szóstego, siódmego wymiaru. Nie da rady. Jest to niemożliwe. To tak jakby postać narysowana na kartce, która jest tylko na płaszczyźnie, mogła zrozumieć, że istnieje trzeci wymiar. Ona nie jest w stanie tego pojąć, bo zna tylko płaszczyznę kartki. I może patrzeć na siebie tylko z góry i kiedy spojrzysz w ten sposób, to to znika. My jesteśmy też w ograniczonym wymiarze, trzecim bądź czwartym, różnie się to tam określa.
Świadomość nasza, myślę, że przechodzi teraz w taki poziom zrozumienia tego, że istnieje jeszcze jakiś zupełnie inny wymiar, o którym nie mamy w tej chwili zielonego pojęcia. Ale poprzez, poprzez to uczucie miłości, ale tej takiej totalnej miłości, która zawiera w sobie to wszystko, pełne zrozumienie wszystkiego i pełną akceptację rzeczy, które dzieją się wokół ciebie, możemy sięgnąć tego piątego wymiaru. Może tak cieleśnie nie bardzo, bo, bo ciało pewnie rozwaliłoby się na strzępy, dopóki ono się w jakiś sposób nie, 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 nie odmieni. Fizyczność tego ciała, to, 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 to tylko duchem wchodzimy w ten piąty wymiar i zamykamy oczy i możemy tam być. Możesz już być, może już jesteś. Czasami pewno jesteś. <laughs> I kiedy otwierasz oczy, kiedy wracasz do rzeczywistości, myślisz sobie, o Boże, jak bosko było. Może to był ten moment. Niech tej boskości, tego uczucia jest w tobie jak najwięcej. Niech to ciągle w tobie trwa. Jeżeli pragniesz tego, to poczuj to w sobie. Bo to już w tobie jest, tylko jeszcze w to nie wierzysz. I myślisz, co ja jeszcze muszę zrobić? Może faktycznie mam wyłupić to oko. Nie wyłupiaj. <laughs> Po prostu go zaakceptuj. Takim, jakie jest. I to jest moje życzenie na ten nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zaakceptuj i bądź w totalnej miłości. Cudowna istoto. Boskość, którą czuję w sobie, kłania się boskości, którą widzę w tobie. Dziękuję.
Czas już na to teraz, obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień.